Dzień dobry wszystkim. Zmieniłam trochę kolejność. Najpierw będzie czytanie dla strzelców, później dla skorpionów, ale musicie mi to wybaczyć. A zatem czytanie dla strzelców na miesiąc luty 2022, dla strzelców słonecznych, lunarnych, ascendentalnych, marsowych, wenusowych i życzę Wam, żeby to czytanie jak najbardziej z Wami rezonowało, dlatego zabierzcie wszystko to, co właśnie z Wami rezonuje, jeżeli nie, pozostawcie żywiołom. Jeżeli chcecie czytania indywidualnego, zapraszam do kontaktu. Mój adres mailowy to kamenatarot@gmail.com. Tutaj wybrałam Ghost Tarot dla Was, który oczywiście już jest oczyszczony, potasowany i dodatkowe przesłanie. Zaczniemy właśnie od dodatkowego przesłania. To jest karta numer 40 i przeczytamy, co ona ma dla Was, dla nas do powiedzenia. Alternatywa. Istnieje wiele alternatyw dla medycyny zachodniej. Zastanów się nad przyjęciem całościowego podejścia do czegoś, co Cię niepokoi. Medycyna holistyczna zajmuje się całą osobą, a nie tylko fizycznymi objawami choroby. Nie oznacza to ignorowania porady lekarza oczywiście. Chodzi po prostu o zajęcie się czynnikami społecznymi, emocjonalnymi, mentalnymi i duchowymi, a także fizycznymi. Twoje ciało jest autonomicznym cudem, ma zdolność samoleczenia. Holistyczne podejście do zdrowia wspomaga proces gojenia się organizmu i wzmacnia jego wrodzoną zdolność do odpierania zakażeń i zapobiegania chorobom. Pomóż swojemu ciału wyleczyć się i chronić przed chorobami, ucząc się badać swoje, ucząc się dbać o siebie w naturalny sposób. Korzystaj ze świeżego powietrza. Pamiętaj, ile czasu spędzasz w pomieszczeniu. Pij dużą ilość wody. Utrzymuj dobrą dietę. Dużo, dużo ćwicz. Pamiętaj, aby regularnie robić detoks organizmu.
Zobaczcie na tej karcie. Wróżka używa magii do naprawy skrzydła przyjaciółki. Wróżka siedząca na grzybie może wskazywać na zmiany. Grzyby mogą reprezentować Twoją duszę i przejście od ciemności do światła. Bluszcz pokrywa ziemię pod wróżkami. Bluszcz jest symbolem wędrującej duszy w poszukiwaniu oświecenia. Bądź pewien kierunku swoich pragnień, abyś nie był uwięziony w jednej ścieżce. Bluszcz jest również wykorzystywany do celów leczniczych. Olejki eteryczne, zioła mogą być pomocne dla Ciebie. Drogie strzelce, co w związku z tym, albo nie tylko, mają do powiedzenia karty tarota. Tutaj jest mowa o uleczeniu, no ale sprawdźmy. Moi drodzy, <laughs> siódemka mieczy, nie oszukujmy się. Uważajmy na wampirów energetycznych, które mogą ssać z nas wszystko, co najlepsze. Nie kontaktujmy się z osobami, być może macie w swoim otoczeniu osoby, które właśnie bardzo z Was czerpią. Tak? Uważajcie na złodziei też, bo ta karta też o tym mówi. Uważaj na złodzieje. Takiego złodzieja z krwi i kości, prawda? Ale ja bym powiedziała, żebyście odizolowali się w tym miesiącu od osób, które czerpią z Was energię i Wy nie możecie działać. Dlaczego? Dlatego, że dziewiątka mieczy, depresja. Te osoby powodują w Was bardzo niską energię. Bardzo niską energię. Odcinamy się od osób. Ja mam wrażenie, moje drogie strzelce, że Wy macie tutaj wokół siebie osoby, które czerpią z Was bardzo dużo. Wy nie możecie spać, Wy macie koszmary. Uwolnijcie się od tego. To jest ten miesiąc na to, żeby zweryfikować, które osoby są dla mnie korzystne, a które powodują, że ja mam nieprzespane noce, że nie chce mi się wstać rano, tak? To są te właśnie wampiry energetyczne, które są w nas, z nas energię.
Czego nie robić? Piątka buław. Nie walczyć. Mam wrażenie, że dla Was w tym miesiącu potrzebny jest spokój. Spokój, odpuszczenie. Takie powiedzenie sobie, że nic się nie dzieje, ja nie muszę walczyć, ja nie muszę udowadniać. Ja muszę dojść do spokoju swojego ducha. Postawmy na spokój w tym miesiącu i na spokojny sen i na odwrócenie się od ludzi, którzy mogą negatywnie, emocjonalnie na Was wpływać. Co zrobić? Ósemka buław. Ruszam do przodu. W pozytywie przede wszystkim. Zostawiam ze sobą wszystko to, co jest dla mnie niedobre i złe. Chcę iść ku światłu, ku słońcu. Chcę ruszyć z miejsca. Trzymajcie się tego. Nieuniknione siódemka denarów. Wy zasiejecie w tym miesiącu coś, co pomoże Wam iść do przodu. Co pomoże Wam przestać walczyć z demonami, które w zasadzie można powiedzieć nie istnieją. Tak? Spokojnie. Dużo spokoju w tym miesiącu. Zasiewanie i dajcie sobie też taką możliwość afirmacji, czego chcę. I co chcę, żeby z tego było, żeby z tego wyniosło, wyrosło. Jak wychodzicie z tego miesiąca? Wychodzicie z energią Króla Kielichów. Miłość do siebie, miłość na, powiedziałabym, to jest miłość wysokich lotów, ponieważ nie ma tutaj kart osobowych, tylko bardziej one się tutaj skupiają na Was. Jeżeli posłuchacie tego, co tarot Wam da do powiedzenia, to Wy wychodzicie właśnie tą energią miłości na najwyższym poziomie. Ok? Sprawdźmy, co mamy tutaj jeszcze dodatkowo. W przełożeniu mamy Królowe Kielichów. No to ja tutaj nie muszę tłumaczyć, prawda? Król kielichów, królowa kielichów. Miłość do siebie, tak? Ale odniosę się tutaj do tej karty jeszcze Giermka mieczy. Słuchajcie informacji, weryfikujcie informacje, bierzcie do siebie wszystko to, co jest dla Was najlepsze. Dla Waszego zdrowia, samopoczucia, miłości i tak dalej. Życzę Wam, drogie strzelce, wszystkiego dobrego i pozdrawiam.